Witam. Chciałem dzisiaj Was uwrażliwić na jedną taką rzecz, która dość często pojawia się na różnego rodzaju forach internetowych, mianowicie na pewne strategie, pewne sposoby gry, które są często w jakiś sposób wyróżniane. Na forach można zaobserwować, że jest bardzo, bardzo rozwinięty temat, wiele postów. Warto w takim momencie zajrzeć na ostatnią stronę i zobaczyć, jakie są ostatnie oceny. Często bywa tak, że ktoś dokona gruntownego testu takiej strategii, którą ktoś podaje i okazuje się, że wszystko, co było podane na początku, czyli to, jak świetny jest to sposób, jak jest to wspaniała i zyskowna metoda, bierze niestety w łeb. Co gorsza, można się natknąć na takie sytuacje jak ta, którą ty jako przykład chciałem wam zamieścić, jest takich przykładów w sieci mnóstwo. Pokażę wam tutaj na kilku fragmentach historycznych pewną wspaniałą strategię. Oparta jest na wskaźniku Silver Trend. Idea jest taka, niebieska linia przecina czerwoną linię w dół. I to jeszcze nie jest sygnał do wejścia. Sygnał do wejścia jest wtedy, kiedy cena zamknięcia zamknie się pomiędzy tymi dwiema liniami, w tym kanale tworzącym przez te linie. I tutaj byśmy mieli wejście w pozycję krótką. Tak, cena zamknięcia około 4088. Zamykamy pozycję, kiedy cena zamknie się poniżej tej niebieskiej linii. Tak, i tu mamy cenę zamknięcia 4048, 40 pipsów, bardzo łatwo zarobionych. Tutaj nic się nie dzieje, nie ma zamknięcia pomiędzy nimi. Z powrotem mamy ponowne przecięcie niebieskiej w dół, poniżej czerwonej. I tu mamy kolejne wejście, bo tu mamy zamknięcie w obszarze i tu kolejną zyskowną pozycję. Tak, tu nic się nie dzieje. Tu mamy wreszcie przecięcie w górę. Zamknięcie jest powyżej, w środku, więc otwieramy pozycję długą, bo niebieska jest nad czerwoną teraz. Otwieramy pozycję długą i zgodnie z teorią powinniśmy zamknąć na stracie w momencie, kiedy przetnie czerwoną na dół. Tutaj to się dzieje z lekkim zyskiem. No ale co się dzieje dalej? Mamy okazję do ponownego wejścia, bo znowu mamy zamknięcie w kanale i zamykamy dużo powyżej. I to dzieje się cały czas. Zamknięcie, zysk, zamknięcie, zysk.
Tak? Znowu w kanale się pojawia. Znowu zysk. Znowu w kanale. Znowu zysk. Przecięcie w dół. Nie ma zamknięcia. Jest zamknięcie w kanale. Poza kanałem zysk. Cały czas zysk, duże zyski. W skali wykresu 5-minutowego tak to wygląda. W skali wykresu dziennego, w skali wykresu dziennego wygląda to jeszcze lepiej. Oczywiście zyski są większe. Tak policzyłem szacunkowo sobie, żeby to jakoś Wam zobrazować. To było około 1500 pipsów w pierwszym kwartale 2009 roku. Także wspaniały wynik. Niestety, niestety nie wszystko jest takie piękne. Ja teraz, żeby pokazać, co się dzieje, że takie fantastyczne można wyniki tą metodą uzyskać, przełączę ten wykres na wykres jednominutowy, gdzie będziemy mogli jakby bliżej prześledzić to, co się dzieje z tym wskaźnikiem. Ok, on tu ma też alerty dźwiękowe. Chciałbym wrócić do sytuacji, którą mamy teraz. Przestawiłem tą strzałeczkę, jesteśmy. Obserwujmy te dwie linie. Za niedługo powinno nastąpić zamknięcie minuty. Tak, przesunęła się, cała się przesunęła, cała się przesunęła. Kilka świec wstecz. Kilka i jeszcze się przesunęła. Bardzo dobry przykład na to, jak taki wskaźnik gdzieś tam znaleziony na forum może, to się mówi, że on repaintuje, czyli przerysowuje historię na wykresie w trakcie trwania. Trzeba uważać bardzo na tego typu wskaźniki. Trzeba w ogóle bardzo krytycznie podchodzić do pewnych złotych sposobów, które znaleźć można wszędzie w sieci. Dlatego zalecam krytyczny stosunek do wszelkiego tego typu nowości. Jeżeli zobaczycie coś, co na wykresie historycznym wygląda fantastycznie, to niestety prawdopodobnie nie jest to prawda. Także zachęcam do badań i do krytycznego myślenia wszystkiego, co znajdziecie, a co osiąga ponadprzeciętne wyniki. Niestety trzeba się troszkę napracować, żeby zarabiać na Forex. Zapraszam serdecznie do odwiedzania bloga, postaram się wrzucać jakieś materiały edukacyjne, które nie będą przerysowywały wykresów wstecz. Pozdrawiam serdecznie.